Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ljaypl. <laughs> Się nie mogłem po prostu wkręcić, bo to jest pierwszy film, który nagrywam dzisiaj, jestem jeszcze zaspany i w ogóle strasznie długo śpię ostatnio i e, trzeba odcineczek oczywiście nagrać, żebyście mieli na trzynastą trzydzieści, e, dlatego witam serdecznie e, jeszcze raz, jak najbardziej, tutaj sobie wędruję, lecę i tak dalej. Słuchajcie. E, dawno nie było odcinka z singla, typowo po prostu odcinka z singla, było na pewno dużo live'ów oraz zapisów tych live'ów e, z samego e, singielka, ale pomyślałem, że zrobię też właśnie e, odcinek i pokażę wam przede wszystkim, co tam się e, zmieniło, e, plus ewentualnie powiem wam, jakie mam tutaj em, plany, jeżeli na przykład ktoś z was em, na live'a je nie uczęszcza, bądź nawet zapisów e, nie widział. E, myślę, że najpierw się przekimamy, żeby po prostu na spokojnie, żebym mógł wam wszystko e, zaprezentować, pokazać i tak dalej. Teraz tak naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio był, e, znaczy odcinek był w sumie niedawno, mam wrażenie, tylko e, zmieniło się między tymi odcinkami jednak sporo, dlatego też chciałbym wam to wszystko dzisiaj m, zaprezentować. To, że tutaj są podziemia zrobione, wydaje mi się, że to już widzieliście na odcinku. Jeżeli nie, no to są tutaj zrobione e, podziemia. To już jakiś czas temu robiłem, więc w sumie wydaje mi się, że to było już pokazane. Jeżeli nie, no to no to, no to pokazuję wam to teraz. Tutaj będzie zrobiona taka, mm, e, takie wejście do kopalni jakby, taka, taka kopalnia, ale w wersji mojej po prostu, nie? Że będą jakieś tam e, kamienie, e, jakieś, nie wiem, może liście i tak dalej, no żeby ta jaskinia była taka, powiedzmy, ciekawsza i tam dalej faktycznie jest przejście do kanionu, gdzie w ogóle chyba jeszcze nawet nie byłem, pomimo tego, że to jest pod samym moim e, domem, więc ciekawie. Co mamy tutaj? Na pewno zmienił się tutaj jeden projekcik, doszedł. Krecik, moi drodzy. Wychodzi sobie z takiej e, norki, z takiego kopca. Jest tutaj oczywiście jego szpadel, e, którym sobie kopie, bo to jest kret, ale on kopie szpadlem. No wiadomo, kto oglądał krecika, ten, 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 ten wie. E, no i wyszedł całkiem spoko. Tutaj brwi nawet ma zrobione z... E, dywanów, dzięki czemu one są takie fajne, cieniutkie, no i faktycznie wyglądają jak brwi, bo jak zrobiłem to tak z wełny typowo, czy jakiegoś innego bloku, to wyglądało to tragicznie, naprawdę, niesamowicie. E, no i co? No i on tutaj sobie jest okopany z każdej strony takim właśnie coarse dirtem, dirtem i, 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 i tym, i gravelem, tak? I sobie tutaj w ten sposób to wygląda. To jest właśnie tak przypadkowo bardzo, że, że jest akurat dla kretu, taki krecik, <laughs> hehe, gra słów, wiesz, tak, no rozumiesz. E, także bardzo fajnie. Tutaj na pewno, jeżeli chodzi o ten projekt oraz w ogóle tutaj te projekty, które e, powstały, do nich będzie doprowadzone, do nich będą doprowadzone ścieżki. E, coś takiego jak robiłem tam. Bo y, bardzo mi się, że tak powiem, ten styl e, ścieżek podoba. Chciałbym utrzymać mniej więcej ten styl ścieżek w, w tym miejscu też. E, jedyne jakie zmiany będą, na przykład, to tak jak tutaj było więcej na przykład e, tych um, yy, borówek, czy, czy jagódek, czy tam jakichś tam innych krzaczków, tak, to jest coś takiego, e, no to tam będzie więcej na przykład jeszcze ewentualnie jakiś beczka dojdzie, e, czy jakiś, jakaś lampeczka, bardziej coś, no, no, no to coś, coś będę kombinował w każdym razie. E, żeby tutaj doprowadzić ścieżkę tak, tutaj do tego projektu, następnie tam jeszcze do e, mojej farmy trzciny i tam, i tutaj, także ładnie to wygląda. Jeszcze wam pokażę fajną rzecz, jakby y, kto nie wiedział, bo bardzo fajnie tutaj wygląda to na mapie, e, czyli mówię tutaj oczywiście o kreciku, on po prostu z góry wygląda kozacko, jest, jest normalnie krecik, to mi się mega podoba. E, no i teraz to jak widzicie, tutaj są te ścieżki i wtedy ścieżka będzie jeszcze sobie tutaj szła, tutaj, e, tutaj i tutaj. E, Co do frontu bazy jeszcze będę musiał troszeczkę tutaj um, podziałać. E, w tym miejscu będzie jeszcze jeden projekt i to prawdopodobnie będzie czołg e, <clears throat> dla jednego z ostatnich top donatorów. To myślę, że jakoś tak sobie będziemy to mogli zadziałać. I jeszcze chciałem wam pokazać na pewno, co się zmieniło w Endzie, bo zmieniło się dużo, e, czyli tutaj mowa oczywiście o portalach oraz o tych światach za portalami, co tam się w ogóle zmieniło, bo naprawdę zmieniło się sporo do ostatniego czasu, czyli przejdźmy sobie, Boże, nigdy nie wiem, która strona, bo za każdym razem wychodzę z innego portalu i to jest mega, mega dla mnie dziwne. Ehm, no i tak poza tym, że chciałem wam tutaj wiadomo pokazać to wszystko, co się ewentualnie zmieniło, e, chciałbym się też zająć już faktycznie tym projektem, który będę tworzył na odcinkach, czyli mówię tutaj oczywiście o e, willi, willi tej w Minecraft, która jest po prostu będzie przerobiona e, w jakiś totalnie inny sposób, czyli będzie, będą inne na przykład dywany, e, innego koloru, innego wzoru, będą jakieś ogólnie tam pomieszczenia pozmieniane i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, moi drodzy, zrobiłem to, co wreszcie, co, co, co już planowałem od jakiegoś czasu, czyli obudowałem te bedrocki, które pozostały po wieżyczkach, w taki sposób, że każde jest obudowane właśnie glowstone'em oraz jakimś kolorowym szkłem. Efekt finalny, wyszło to naprawdę, naprawdę pięknie, szczególnie, że jest to na różnych wysokościach i normalnie takiego fajnego efektu raczej bym nie uzyskał, a jednak przez to, że te bedrocki już były wygenerowane w jakichś tam miejscach, to tylko je po prostu obudowałem i powstało nam coś takiego. Mega mi się to podoba. Um, Stworzyłem tutaj już w tych dwóch miejscach, gdzie y, przede wszystkim tutaj praktycznie prace zostały skończone, jeżeli chodzi o portal. Tak, wiem, że jest tutaj nierówno, bo tak jakby środek jest tutaj e, na dwa, a nie na jeden, więc tu jest portal bardziej w tą stronę, e, tam portal jest chyba bardziej równo. No generalnie jakby trzeba się z tym pogodzić. Tutaj prawdopodobnie te ścieżki później będą usunięte, e, tylko będą po prostu porobione jakieś tam schody czy coś, więc tego tak nie będzie widać.
że, że jest jakby tutaj nierówno, bo nie będzie to aż tak doprowadzone od tego środka. To było na początku potrzebne, żeby to wszystko obudować. E, obudowałem jeszcze to dodatkowo e, jedną warstwą z jednej i z drugiej strony cobblestone'a, e, dzięki czemu e, też ten okrąg i tak przede wszystkim jest ładniejszy. Jest troszeczkę szerszy e, i miałem więcej miejsca dzięki temu, żeby sobie tutaj podziałać z portalami i tak mniej więcej tutaj portal wygląda. Przede wszystkim jakby mamy trapdory, żeby sobie wiadomo wejść, elytrą pyk, się tutaj e, wbić w ten portal. E, mamy tutaj e, oczywiście special puchar, e, który symbolizuje tutaj całą, że tak powiem, wyspę i to jest imienia Karola. Nie muszę chyba tłumaczyć dlaczego. Zobaczcie sobie zapisy live'ów. Um, dobra, no i jesteśmy na tej wysepce, którą też już przerabiałem, czyli mm, dla e, Kumalka. E, jest taki domek fajnie zrobiony, który już był raz niestety wysadzony przez moją głupotę, bo chciałem się położyć w endzie do łóżka, no i nie pykło. E, I co my tutaj mamy? Mamy na pewno jakiś taki fajny mostek, dużo jakiejś tam roślinności. E, tutaj mamy bardzo fajną fontannę, której koniec końców zapomniałem ją podpisać. A to chyba było dla Marcina, o ile się nie mylę. Będę musiał sprawdzić w każdym razie, e, bo w koniec końców tam potem było coś takiego, że em, strasznie się ludzie klepali, że tak powiem, i koniec końców dałem tam znak zapytania, bo nie byłem pewny, kto wygra i w sumie zapomniałem totalnie. Muszę zobaczyć, muszę zobaczyć, bo na pewno zapis mam. E, tutaj mamy oczywiście most, część pierwsza imienia e, Hazaku i jest tutaj zrobiona w ten sposób ta część mostu, taka drewniana, taka troszeczkę bardziej jak tak, taki most dokowy w sumie, bo te beczki to tak mi się kojarzą. No i mamy tutaj przechodzącą drugą część mostu, e, która prowadzi właśnie do Alei e, Pucharów. I jest to most, część druga imienia Karolaksa. I tutaj mamy puchary, moi drodzy. Tak się prezentują puchary, są na, na tych, na, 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 na kowadłach. Jest tutaj ścieżka poprowadzona czerwonym dywanem i na samym końcu tej ścieżki, tej, tej alei, jeszcze ona nie jest oczywiście zapełniona, w sensie jest zapełniona, jeżeli chodzi o puchary, jeszcze nie jest zapełniona, jeżeli chodzi o niki. Spokojnie, jest jeszcze czas. E, mamy tutaj puchar na samym końcu, taki można powiedzieć, taki puchar matka, taki wiecie, taki największy, e, czterech tutaj dodatorów, Pawelo, Lord Ksys, Skrzacior i Agniecha. Także tutaj taki puchar na samym końcu Alei Pucharów, myślę, że idealnie się wpasowuje. Sama aleja jeszcze nie jest gotowa, jeżeli chodzi o jej, że tak powiem, wykończenie, bo chcę, żeby tutaj ona wyglądała troszeczkę ładniej niż tylko po prostu porozstawiane puchary, ale spokojnie, już moja w tym głowa, jakby na pewno podziałam w tym kierunku, tylko muszę sprawdzić jeszcze tutaj tą fontannę faktycznie, więc tak się prezentuje jedna wysepka. E, no troszeczkę czasu już na nią poświęciłem, ale efekt, jak no, musicie przyznać, jest naprawdę, naprawdę fajny. Teraz przejdziemy jeszcze do drugiej wysepki, którą niedawno zacząłem przerabiać. Ciekawie, tutaj za każdym razem się w innym miejscu pojawiam. E, niedawno zacząłem ją przerabiać. Tam, jak już widzicie, może wam się rzucić w oczy e, taki w dżunglowym stylu zrobiony portal. Też chciałem, żeby każdy z portali, wiadomo, jakoś tam reprezentował sobą, e, co tam się znajduje w jego wnętrzu, więc tak mniej więcej to mamy zrobione. E, I e, w tym portalu mamy również zrobionego spawna i jest to takie, o, na drzewie się akurat pojawiłem. Jest to, moi drodzy, e, takie drzewo właśnie, takie dżunglowe. Tutaj mamy schodki zrobione i mamy tutaj taki dookoła teren zrobiony, taki wiecie, pod, pod ala dżunglę. Tu mamy jakieś bambusy, które podtrzymują w ogóle schody, całkiem ciekawy mm, design. No i tutaj również będzie przerobiona wszystko, cała wysepka, żeby zrobić tutaj mm, pandę. Prawdopodobnie myślę, że też jakąś fontannę czy coś tego typu się walnie. Być może jeszcze jakiś projekt, bo tutaj mamy naprawdę sporo przestrzeni. Nie wiem, czy chciałbym całą, totalnie całą tutaj wysepkę y, przerabiać na taką dżunglę. Fajnie by to na pewno wyglądało, ale już teraz widzę, że roboty byłoby z tym jeszcze więcej niż z poprzednią, ponieważ ta wyspa jest naprawdę ogromna. Więc bardzo możliwe, że do pewnego momentu sobie to zrobimy. Zrobimy tutaj coś ala taki ogród, zrobimy jakieś takie ogrodzenie, że tak naprawdę za tym ogrodzeniem będzie normalnie end. Myślę, że to będzie zdecydowanie dla mnie przede wszystkim lepsze i e, łatwiejsze do zrobienia, a i tak będzie wyglądało e, bardzo, bardzo ładnie. Przede wszystkim tutaj ten cały teren będzie przerobiony i gdzieś może tam zetniemy i zrobimy sobie po prostu ogrodzenie. Wtedy to wszystko będzie przerobione na taką dżunglę w e, endzie. Także tutaj również możemy sobie wejść. Wiadomo, elytra jest tutaj naszym, można by powiedzieć, kluczem do tego wszystkiego, bo bez elytry ciężko byłoby nam tutaj przede wszystkim wejść na jedną kratkę. Musiałbym się bawić z usuwaniem, nie wiem, bedrocka i tak dalej, a no jest to dosyć czasochłonne, nie jest to niemożliwe, ale jest to na pewno czasochłonne i wolę, wątpię, że dałbym radę sobie tutaj przysiąść nad tym wszystkim tak, żeby to zrobić. Na pewno kolejnym krokiem, jeżeli chodzi w ogóle o sam end, tak jak mówiłem, no to jest usunięcie prawdopodobnie tych... Um, tych dróg, <laughs> powiedzmy, z, z, z tych bloków pryzmarynu, bo tego tutaj miało nie być. E, uruchomienie wszystkich portali, żeby jakieś efekty narzucały, czyli jakieś speedy, hasty, jump boosty i tak dalej. Em, I wyrównanie prawdopodobnie właśnie tutaj e, samej wyspy. E, wydaje mi się, że trzeba by było ściąć e, cały tutaj poziom, w sensie całe tutaj te, te, te wyspy. E, nie pamiętam do którego poziomu. Ja pamiętam, że gdzieś tam robiłem coś takiego, że wystawało... Nie pamiętam, jak ja to chciałem zrobić. Czy ja chciałem zrobić to Poczekajcie, jak ja to chciałem zrobić? E, nie pamiętam, czy chciałem, żeby te e, wieżyczki były widoczne, piramidki, czy żeby były tak na równi jakoś z podłogą. I wydaje mi się, że prędzej, żeby były na równi z podłogą. Tutaj mamy którą wysokość? sześćdziesiątą pierwszą. Tutaj mamy sześćdziesiątą. To wtedy byśmy mieli tak tutaj... To jest pięćdziesiąt dziewięć, a sześćdziesiąt... sześćdziesiąt by było tam na górze, nie? Czekajcie, muszę tylko sprawdzić jedną rzecz. Nie, nie, wskoczę tu, kuźwa. Eee, bo nie pasuje mi jedna rzecz. Skoro tu mamy pięćdziesiąt dziewięć, tu mamy sześćdziesiąt. sześćdziesiąt jeden to będzie jako szkło, nie? Jako poziom szkła chyba. To może do sześćdziesiątego pierwszego mi chodziło, czyli ściąć tutaj raz, dwa, jakby trzy poziomy chociażby stąd. Chyba o to mi chodziło, tak? Żeby zasłonić te e, wieżyczki wszystkie. I tak tutaj będziemy mieli dużą przestrzeń. E, zakryjemy tym samym tutaj ten e, obsydian. Portal nam się troszeczkę bardziej wyłoni. Będzie można go fajnie jakoś e, sobie obudować. No jedynie z tym portalem jest taki problem, no że mówię, on jest tutaj na e, niby jedną kratkę i ładnie można by było zrobić to na środku, ale prawda jest taka, że no jest tutaj na dwie kratki ten środek, więc to takie... No to jest jeden element, który mnie strasznie denerwuje i którego będę musiał jakoś przerobić, ale dam radę, dam radę, nie bójcie się, jakby tutaj się nie ma czym przejmować. Mm, I teraz jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym zrobić, czyli przede wszystkim wziąć sobie odpowiednio przedmioty. Eee, w ogóle po co mi tutaj czaszka Wither Szkieleta, to, to tam jeszcze dwóch beaconów brakuje, więc jeszcze pięć Wither Szkieletów muszę sobie upolować. W ogóle zapomniałem powiedzieć o chyba najważniejszej rzeczy, że w tą sobotę, moi drodzy, o godzinie dwunastej odbędzie się dziesięciogodzinny stream z Minecraft. Dokładnie tak, więc polecam serdecznie. Nie będzie oczywiście samego singla, podejrzewam, że też z Akiri przysiądziemy i zrobimy sobie e, aqua, nawet tak jak mówiłem na live'ie już, żeby zrobić dwie perspektywy. Myślę, że to też byłoby bardzo fajne, ponieważ y, kto by chciał oglądać u mnie, oglądałby u mnie, kto by chciał oglądać u Akiri, oglądałby u Akiri. Więc prawdopodobnie tak sobie będziemy mogli zadziałać. Mm. Jedzenia mamy, fajerwerek mamy, tutaj sobie to y, schowam te y, złote jabłuszka. No i teraz problem mamy z... A, wiem co chciałem zrobić. Ja dopiero teraz przypomniałem, zanim zajmiemy się willą, chciałem ogarnąć sobie więcej shulker shelli. Ponieważ mam ich w sumie, znaczy nie mam ich już w ogóle, nie, mam ich czterdzieści. To nieważne, to jakby, widzicie, mam już shulker shelle. Zapomniałem o tym totalnie. Dobra, no to w takim razie robimy sobie skrzynki.
Chociaż skrzynki też już chyba miałem. Zaraz zobaczymy. Uwaga, mamy skrzynki. Dobrze, to dwadzieścia skrzynek byśmy w takim razie potrzebowali. I robimy sobie dwadzieścia shulker boxów. Czy one mi się zmieszczą? Zmieszczą mi się. Dobrze. Bo wiecie, o co mi chodzi? Chodziło mi o to, żeby mieć e, możliwość zabrania dużej ilości przedmiotów e, różnego rodzaju, czy to jakichś drewien, czy to jakichś kamieni, e, czy to jakichś, nie wiem, terakoty, czy e, nie wiem, jakiegoś oświetlenia, tak? Załadować sobie, nie wiem, urna, jakąś tam część magazynu, e, przygotować sobie wszystkie te przedmioty i polecieć sobie wtedy właśnie do willi. Myślę, że to będzie całkiem, całkiem spoko. Co do samej willi, to w ogóle mogę wam ją jeszcze tak zaprezentować, gdyby ktoś z was samej willi na przykład nigdy nie widział, nie wiedział, jak ona wygląda w środku i tak dalej, to wam zaraz to zaprezentuję, bo mamy tutaj jedną autostradę zrobioną. Poczekaj, gdzie ta autostrada była? Tutaj autostrada była. Wsiadamy sobie na e, łódeczkę i o ile się nie mylę, tak jak żeśmy to liczyli, czterdzieści pięć sekund gdzieś około e, przemieszcza się tutaj, e, gdzie zobaczcie, jak wyglądają koordynaty w tym momencie przede wszystkim. Koordynat X, który rośnie niesamowicie. E, wyobraźcie sobie, że to razy osiem w tym momencie przemieszczamy się, że tak powiem, tak szybko w Minecrafcie. E, no to jest moc, że tak powiem, Blue Eyes'a, czyli chyba najszybsza możliwość tak naprawdę t-, transportu w, e, w Minecraft, bo przede wszystkim przez Nether, plus jeszcze oczywiście tutaj na Blue Eyesie. I proszę bardzo, tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery kratki na X-ie. Tutaj musimy sobie zejść. Oczywiście się łódeczka musiała zbugować jak zawsze. Halo, proszę, proszę mnie puścić. Proszę mnie puścić. Wiem, że w nowszej wersji to gdzieś tam naprawią, ale ja jeszcze dalej jeden czternaście sobie cisnę. Dobra, i teraz wchodzimy sobie do willi, moi drodzy, i zobaczcie, na jakich koordynatach jesteśmy. czternaście tysięcy sto jedenaście. Gdzie moja baza jest na jakiś... E, X to jest jakieś sto, dwieście? Czyli czternaście tysięcy kratek przemierzyliśmy w kilkadziesiąt sekund. Także to dowodzi, że Blue Eyes to jest naprawdę przekozak. E, przede wszystkim mamy tutaj oświetloną całą tą willę, więc nie będzie, myślę, problemu z mobami. Nie powinno być problemu z mobami, chyba że gdzieś po prostu to światełko nie do końca e, przechodzi tak, jak powinno. E, mamy różnego rodzaju takie pomieszczenia, czyli tak jak tutaj mamy takiego, powiedzmy, kowala, e, i tego typu pomieszczenia chciałbym wtedy przerobić na mm, po prostu nowy rodzaj, bardziej tak po swojemu i żeby więcej tutaj faktycznie miało to detali. Zrobić taki cały makeover em, willi.
Wejścia myślę też moglibyśmy troszeczkę obudować. Ściany raczej bym pozostawiał, co najwyżej bym pododawał jakieś elementy typu jakieś półki, bądź, e, bądź jakieś dodatkowe oświetlenie, bądź ewentualnie terakoty, żeby te ściany były jakieś takie ciekawsze. Tutaj portal będzie trzeba obudować. E, schody raczej zostawię, bo są przede wszystkim bardzo fajnie zrobione. E, dywany na pewno pozostaną tutaj, e, znaczy będą, będą zmienione przede wszystkim, tak? Myślę, że dzięki temu będziemy mogli fajnie sobie oświetlenie poukrywać pod dywanami. E, no i je będzie trzeba przede wszystkim stąd y, usunąć. No i one tutaj są na pięć grubości, jeżeli chodzi o tutaj szerokość korytarzy i tak dalej, te dywany, więc bardzo możliwe, że no będą tutaj przerobione. Będę musiał sobie, że tak powiem, wybrać kolory, w których będę chciał działać tutaj głównie, jeżeli chodzi na przykład o, dy, o dywany przede wszystkim. Bo tak jak kiedyś chyba nawet pamiętam, przerabiałem willę, to chciałem, żeby to były chyba pomarańczowe dywany czy coś takiego. Teraz bardzo możliwe, że zrobię je w ogóle kolorowe. Myślę, że tęczowy dywan zrobiony w formie, już wam pokazuję, o co mi chodzi. To by było coś takiego. Taki zygzak. To by był jeden kolor, czyli dajmy na to jakiś tam czerwony czy coś. Ustawiłbym sobie tych, tak jak mamy w tęczy kolorów tam, w tej takiej prostszej tęczy tam bodajże chyba z sześć albo siedem. Ustawiłbym sobie tych kilka kolorów w ekwipunku i leciałbym po kolei z ekwipunku normalnie tymi kolorami i robił cały tutaj dywan tęczowy. Ten jeden element, jeżeli byśmy go już sobie zrobili, no to czuję, że będzie naprawdę przekozak. Więc wiem, co będziemy robić na pewno w następnym odcinku. Usuwać cały ten dywan i ogarniać sobie dywan w wersji tęczowej, moi drodzy. Szkielet mi się tam tepnął do netheru, więc zaraz mi będzie atakował. Nieważne. Wrócimy sobie do domu. Wiem, co mam sobie przygotować. Czemu wsiadłeś do mojej łódki? <laughs> Wiem, co mam sobie przygotować, moi drodzy. Myślę, że pomysł wam się spodoba. E, I nawet jeżeli będą live'y typowo z Minecraft Singla, to ja będę się zajmował totalnie czym innym, bo będę się zajmował prawdopodobnie endem. E, a tutaj będę mógł e, typowo do odcinka sobie wbić, mieć te przygotowane przedmioty, tak jak mówiłem, w tych shulker boxach i działać z willą. Także moi drodzy, oficjalnie otwieram projekt Willa. A projekt Willa dwa zero można nawet by nazwać to tak troszeczkę lepiej. Na pewno chciałbym, żebyście tutaj swoimi komentarzami wspomogli mnie i dawali różnego rodzaju pomysły co do pomieszczeń, które mogą być i w jaki sposób mogą być na przykład zrobione. Będą na pewno pomocne.
Mogę się uwolnić, dziękuję. E, także nie zapomnijcie tutaj o komentarzach, ponieważ wasza aktywność jest tutaj naprawdę na wagę złota, zważywszy na to, że naprawdę tych pomieszczeń jest sporo, więc jeżeli e, mi tam tych pomysłów troszeczkę nawrzucacie, to na pewno je sobie gdzieś tam pospisuję i będę mógł sobie działać. Także moi drodzy, dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Szykuję się troszeczkę odcinków singla, nie bójcie się, na pewno mapek od widzów również dużo będzie. Będzie przede wszystkim po prostu jakoś tam w miarę na przemian e, to robione, bądź ewentualnie na przykład dwa odcinki z mapek, jeden odcinek singla, potem znowu dwa odcinki z mapek, potem w sumie Lama Adventures prawdopodobnie tak, bo to będzie gdzieś wypadała sobota, później w niedzielę na przykład znowu e, singiel. Myślę, że tak będzie najlepiej. Nie będzie mi to przeszkadzało w żaden sposób robić live'y w ogóle e, z singla, więc tutaj też się nie macie czym przejmować i w sumie chyba to tyle. I dzisiaj jeszcze bardzo możliwe po południu będzie live X Aqua, jeszcze nie wiem o której godzinie, bo jeszcze muszę ogarnąć jakiś materiał na kanał główny, więc no najszybciej godzina szesnasta, siedemnasta myślę dopiero live'ik by się ukazał, chyba że się wcześniej wyrobię z montażem. Także czatujcie tam, wiecie, tam, żeby, żeby, żeby live'ik był. No i do następnego, moi drodzy, trzymajcie się i pa pa!